Ona wygrała z wiosny, dobrze biegała, wygrała nagrodę Jamajki dwa lata temu, wiosenną. No jak to później w Polsce jest dla klaczy takich średniodystansowych i krótko już się kończy, po wiosennej kończy się ich możliwość biegania, muszą biegać ze starymi końmi na krótko albo na nieodpowiednim dystansie. Ja myślę, że dla niej tysiąc osiemset dwa czy tysiąc sześćset to są takie dobre dystanse. No i też tutaj postanowiliśmy ją zostawić w treningu. Ona atletycznie wygląda, super wygląda. I no też jest też, ona źle przyjmuje starty, trzeba dobrze na niej przyjąć start, posiedzieć spokojnie. I w zeszłym roku dużo biegała za granicą, bo biegała w Berlinie dwa razy, w Hanowerze i tam w tych nagrodach Listed naprawdę niedużo jej brakowało z dobrymi, z dużo lepszymi końmi niż w Polsce, żeby sobie dać radę. I no i zobaczymy, jak w tym sezonie. Fajna klacz, nigdy żadnej kontuzji nie miała. Atletyczna, dobrze zbudowana. Po Holy Roman Emperor, który naprawdę potrafi dać niezłe konie. Chociażby u nas dał fajną e, Interroyal Lady. Dobra, dzięki. Do domu. Może już iść.
W tamtym roku? O, o, o.
Fajna kobyłka.
No, bo tyle ludzi ona.
Ma czym biegać właśnie. To tak powinien koń wyścigowy wyglądać. Na wysokiej nodze, głęboki, z dobrym zadem, dobrze skontowany. Strasznie mi się podoba ta klacz.